Ach, ale piękny samochód. Dumny jestem z niego. Jestem z niego dumny. Ale jeszcze wam nie mówiłem. Natomiast taki mechanik to prawdziwy skarb. Naprawi, sprzeda. <laughs> Co byś nie chciał.
Wszystko. Jak w Ameryce.
Full opcja. Przywozisz auto na serwis i odbierasz pieniądze, <laughs> a nie samochód.
I tak ma być.
Tak ma być. Proszę, jak tutaj wyczyszczone, wszystko pięknie lśni.
Posprzątane. To jest auto po prostu.
Wow.
Dokładnie, to jest auto wow. Ale jak odpalę, zobaczę, jak on cicho pracuje teraz.
Dawaj go. Bajeczka.
O, coś pięknego.
Jeszcze mu się poprawiło.
No.
Wow. Pięknie. Super. Gaś, bo się rozmyślę.
Pięknie.
Ja powiedz mi jeszcze tak, co tutaj przy nim jeszcze robiłeś?
Więc tak, są te hamulce, przewody hamulcowe przednie.
No.
Wymieniłem smar w łożyska w przednich, no bo jak się wykręca tutaj tarczę, to przy tej okazji jakby, no jest to obowiązkowo.
Mhm. Mhm. Jedno przy drugim, nie? Jedno przy drugim.
Tak, bo tu jest, musisz ściągnąć piastę, bo jakby tarcza jest przykręcana od tylnej części piasty.
No.
Łożyska są w stanie dobrym. Od nowości prawdopodobnie.
Okej.
Jeszcze dumny napis Made in West Germany.
Mhm. Okej.
Płyn hamulcowy oczywiście, bo był bardzo stary.
No.
Filtr oczywiście ten wstępny. Tam jakieś zaślepeczki, jakieś spineczki, coś brakowało, to wypełniłem.
A w jakim stanie był ogólnie olej tam w skrzyni w silniku, jak go spuściłeś?
W silniku jak to w diesla, no, za bardzo nie widać, bo jest czarny.
Mhm.
Natomiast w skrzyni był w miarę czysty, ale dziwnie śmierdział.
Okej.
Po prostu prawdopodobnie był stary.
Czyli był stary na pewno, nie?
Tu był bardzo stary w tym hydraulice, w wspomaganiu.
Mhm. A to co mówiłeś, że...
No i to normalnie pompa by umarła, a mercedesowska nie.
Mhm.
No to wypłukane, to jest nowy filtr, jest założony, bo tam jest filtr taki na dole, który też już tutaj biodegradował.
Przeżyła. Mhm. Okej.
Z takiej włókniny. Nowy filtr już jest z papieru, innej konstrukcji.
Rozumiem.
No a tak to auto jakby, no to są wszystko rzeczy takie wynikające z czasu, bo to nie jest zużycie, on jakby nie jest w ogóle zużyty.
Mhm, mhm.
To jest ogromna zaleta, chociaż te auta są zużyte jak mają, nie wiem, 800-900 tysięcy, no.
No tak, tak.
No to wtedy można mówić o zużyciu.
Czyli ten przebieg, który tutaj widzisz, ten 180, to on jest jak najbardziej realny, nie?
Jak najbardziej. Tak, tak. Nawet mniejszy przebieg. Słuchaj, widuję z Japonii takie auta, to głównie na benzynę.
No.
Tam 280 czy 230, te z serii M115, te stare silniki.
Mhm. No.
No to one mają po 40-50 tysięcy teoretycznie.
No.
Wyglądają gorzej.
Okej, rozumiem.
Wyglądają po prostu gorzej. No bo klimat, słońce, no nie?
No tak. Tutaj jeszcze nie mieliśmy okazji, żeby zaglądać, więc możecie zobaczyć, jak ten samochód wygląda od spodu, bo tutaj również jest na co popatrzeć.
O, możemy poświecić. No. Tu nie ma wycieków, ja to po prostu myłem i się zlało, ale on jest ganz suchy.
Okej, okej.
No, suchy.
Suchutki był, bo ja tutaj, wiesz, w garażu nic nie widziałem, żeby kapało. Jedynie coś tam może ta ropa, ten wtrysk, co tam było?
Nie, nie, nie.
Patrzyłeś na to, czy nie?
No, ten, no zwrotny przewód tam na końcu.
Aha, okej.
No, a tak to jest super, że te gumy wahaczy, no nie? To wygląda po prostu wszystko świeżo.
No i przede wszystkim też jest zdrowizna, nie? Blacha, jeśli chodzi o blachę, to też nie ma się do czego przyczepić.
Tak, tak, no tu, to, no nie? W nich leci, a tu jest jakby fabryczna jeszcze konserwacja, bo oni takim woskiem to konserwują.
No. Tak. Mhm.
No i jemu tutaj nie ma nic. No ktoś wydech pomalował, no i w zasadzie tyle.
No okej.
Między silnikiem skrzynią nic, to po prostu to się zlało jeszcze, bo myłem tam zmywaczem, ale tutaj po prostu jemu nie ma nic.
Mhm, mhm. Wszystko jest mercedesowskie, widzę, z oznaczeniami, zobaczcie.
No. Sucha przekładnia kierownicza, to rzadki przypadek w tych samochodach.
Świetny, świetny egzemplarz od spodu.
No.
Bardzo się cieszę, jeśli trafi w dobre ręce.
Trafi na pewno w dobre ręce, bo ten człowiek lubi samochody.
Okej.
Most suchy, to też jakby czwórkę w totolotka trafić, suchy most w Mercedesie.
O, fajnie.
Także to jest fajne.
Tutaj wszystko wygląda fabrycznie, nie?
Tak, tak. On, wiesz, on miał powtarzaną konserwację na pewno. Coś tutaj, ktoś jakby dbał o niego.
No tak, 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 no. Ale nie ma żadnych śladów jakiegoś spawania, takich rzeczy, nie?
Nie ma, nie ma. No zobacz, tutaj jeszcze taki smaczek, tego nigdy nie ma.
Mhm.
Odpowietrzenie zbiornika, czy zrzut nadmiaru w razie wysokiej temperatury, czy ciśnienia.
Aha.
Nigdy nie ma tej gumki, a tu jest, popatrz, po 40 latach. Po prostu ona jest świeża, to jest niebywałe.
No. Wow, ale fajnie. Cieszę się.
No. No i przewody hamulcowe też, nie? Czy paliwowe. One w zasadzie są bez jakichkolwiek uszkodzeń.
Mhm.
Normalnie no na przykład w tej S-klasie nowej są zgnite przewody, są do wymiany.
Mhm. Ale jaja. A tutaj się trzymają, nie?
No.
I są bardzo fajne. No zobaczcie, słuchajcie, moi drodzy, bardzo piękny samochód.
Piękny samochód.
Cieszę się, że go przywiozłem, że tutaj będzie tak oznaczenia, że będzie gdzieś tutaj teraz cieszył kogoś w Polsce.
Czy na sprężynach, zobacz, fabryczne są te oznaczenia. No.
Tych przewodów nie zmieniałem, bo nie da się ruszyć tych nakrętek.
Jest okej. Mhm.
Prawdopodobnie skończyłoby się cięciem jakimś, ale one...
Ale są, zobacz, są fajne, elastyczne, w dobrym stanie, nie?
Znaczy ktoś to zmieniał jakiś niedawny czas temu, więc ten... A z przodu mamy sportowe przewody takie robione na zamówienie, ja tylko to montuję, one są po prostu mniej puchną też.
Okej, więc nie wymagało to po prostu zrobienia. Nie do zajechania, co?
To nie jest, że całkiem nie puchną, bo się nie da tak zrobić, ale zjawisko puchnięcia jest zminimalizowane, więc jakby szybciej reaguje hamulec, co przy tych autach jest istotne.
Mhm. No. Okej, no to super, fajnie. W takim razie super, świetnie. Cieszę się, że autko jest dopieszczone i z czystym sumieniem można je puścić dalej.
Tak.
O to chodzi.
Może po prostu ten... To jest auto, które można jeździć na co dzień, gdyby ktoś chciał.
Mhm.
Ja tutaj muszę jeszcze jedną regulację dokonać, ale auto generalnie jest... No nie ma się do czego doczepić. No rzadko jest taki samochód, żeby się nie było do czego czepiać.
Okej.
No i tu taki jest. Bo czasami jest tak, że ludzie mówią, a panie, jaki ja mam tutaj piękny samochód z historią w ogóle z Niemiec, tam od Niemca płakał dziadek jak sprzedawał.
Mhm.
No facet przez telefon tak opowiada, tak, przyjeżdża samochód, no i jest sytuacja ciężka wtedy, jak się to zobaczy.
W niedzielę do kościoła. Tak.
No też elastycznie.
Daj Boże, żeby to jeszcze było blisko. <laughs> Bo gorzej jest, jak zrobimy 500, 600 km lawetą, przyjeżdżamy, widzimy jakiegoś zgnitka na podwórku i wtedy następuje rozczarowanie.
No.
To jest naprawdę przykre.
O, już tu nic nie będzie, zaraz to zmyjemy zmywaczem, co to się zlało z tej ropy, co myłem.
Mm. Dlatego właśnie zawsze przed sprzedażą staram się dla Was robić filmy, żebyście widzieli, jak te samochody wyglądają w rzeczywistości. Jeśli mają jakieś mankamenty, to staram się o nich wcześniej powiedzieć, żeby nie było po prostu rozczarowania na miejscu, bo wiadomo, nowy on nie jest, jest w bardzo dobrym stanie, natomiast jest to samochód, który ma 40 lat, nowe są w salonie.
No, tylko że prawdopodobieństwo, że z nim będą problemy, jest dużo mniejsze niż takiego nowego z salonu.
<laughs> Pewnie tak.
<laughs> Więc to jest niewątpliwa tutaj jego zaleta.
Obejdziemy sobie jeszcze, pokażę Wam progi w tym aucie, jak wyglądają.
No, progi czy doły drzwi. To ktoś poprawił tutaj tą konserwację,
Tą konserwację, tak? Aha. Ale ładnie, estetycznie to jest zrobione.
ale to poprawił, po prostu tylko poprawił. Tu nie ma, jakby nie widać, żeby coś było robione.
Żeby coś było spawane, no.
To są wszystko oryginalne tutaj wykończenia. To są oryginalne spawy. To nie jest jakaś twórczość, bo tego się poza fabryką tak zrobić nie da.
Tak.
To znaczy, da się, ale ja jeszcze nie widziałem, żeby ktoś to tak zrobił.
Tak.
Czy te lampy, czy zderzaki, no jakość tych chromów, po prostu to jest niebywałe. Zobacz tu od wewnątrz.
Mhm.
Jak Świecę może.
W ogóle wiesz co, jeszcze jest fajny patent, jak montowałem mu te podkładki pod tablicę, no nie?
Mhm.
Też jest to fajnie rozwiązane, że są te relingi, takie możesz sobie, wiesz, przesunąć, odpowiednio dostosować do każdej tablicy i wiesz, i jest to fajnie zrobione, nie trzeba wiercić zderzaka, nie wiem, nawiercać, montować, jest to fajnie wszystko rozwiązane, nie?
Tak, bo się przesuwa. Tak. Otóż to. Chociaż one fabrycznie jeszcze powinny być takie chromowane podkładki do tych zderzaków typowe, jeszcze z takimi łapkami tutaj, żeby nie robiło się tak.
No.
Ja gdzieś taką mam i nowemu właścicielowi przekażę, bo to do takiego samochodu to warto.
Okej. Fajnie. Fajnie, super. Dobra.
No tarcze są tutaj, może widać troszeczkę z tej strony.
Z tej strony noweczki.
No są z ATE, one są powlekane taką powłoką, więc nie rdzewieje tam, gdzie nie musi.
Mhm.
No.
Okej. I zjeżdża nam samochodzik na dół.
No pojedziemy się przejechać.
Tak. Musimy wytestować maszynę przed wydaniem.
Może te 88 koni nie jest demonem jak na dzisiejsze czasy, chociaż to auto jest lekkie i to był raczej taki diesel autostradowy, bo nim można było śmigać tam 140-150 ciągłą prędkością i jakby nie robiło to na nim wrażenia.
Aha.
Wbrew temu oczywiście co się sądzi, bo wiele ludzi mówi, a to się nie da, czy 200D, czy 240D to się tak nie da.
Mhm.
Otóż to się da, tylko auto musi być w dobrym stanie, a to co po Polsce jeździło naście czy 20-30 lat temu z dobrym stanem miało wspólnego bardzo niewiele.
Mhm. Na taksuwie.
Tak, bo to były auta kupione po prostu w Niemczech jako auta rozbite, czy wręcz zniszczone.
No.
Były tanie. Takich aut drogich nikt nie kupował, no bo w pełni sprawny był po prostu droższy dwukrotnie, więc wiadomo jak było.
Okej. Nie opłacało się. Podobnie, ale wiesz, podobnie jest dzisiaj tak naprawdę, nie?
Tak, tak. Dobra, ja przestawię tylko eskę.
Dobra.
A ja przestawiam eskę i zaraz jedziemy.
Okej. Okay.
To jest też fajnie, bo lampka ma wyłącznik czasowy.
Tak?
No jak zamkniesz, to nie gaśnie od razu.
Dopiero po chwili, nie?
Tak. Też taki po prostu smaczek na tamte czasy, to jakby taka elektronika to było coś.
Tak, że ktoś pomyślał, nie? Ale ten zapach w środku Mercedesa.
No.
Genialny. Charakterystyczny bardzo. Zresztą ta Audi, którą przed chwilą oglądałem, też ma charakterystyczny bardzo zapach, nie?
No, fabryczny po prostu, fabryczny Audi.
Tak, tą skórą tam pachnie. Petarda. Ale powiem ci, nie widziałem jeszcze w ogóle takiego wnętrza, wiesz, ładny kolor, nie?
No.
Teraz już nie przeciąga tego, nie?
Nie przeciąga troszkę, jest otwarta, ale to jeszcze się skoryguje.
Tam mówisz jakieś regulacje, nie?
Tak, tak.
A teraz ciągnie już do wysokich, fajnych obrotów.
No.
Ale powiem ci, to idzie ten samochód ładnie.
Idzie, idzie i on równomiernie też, bo ta moc jest równomiernie rozwijana.
Nie? Tak.
To są właśnie takie silniki.
I musiał robić szał w tamtych latach, kurczę.
No. Na drugim miejscu były francuskie silniki.
Aha.
Renault, Peugeot, to oni mieli diesle też na wysokim poziomie, ale Mercedes był wyżej.
No.
Trochę tutaj przeregulujemy. On ma też tak, jest ta skrzynia tak zrobiona, że jak jest zimny, to on wyżej go kręci, żeby się szybciej silnik zagrzał.
Aha, okej, okej. Kurczę, jak się fajnie jedzie, popatrz, też twarde, fajne zawieszenie.
No zawieszenie jest bardzo takie precyzyjne. No on jest na razie na wygodę nastawiony, ale jest fajnie, muszę powiedzieć.
Mhm, mhm. Super, cieszę się.
Tu zawsze spękane w tych autach są.
No, no, tak tutaj pęka w tych miejscach, nie?
Tak, a tu nic.
To jest czyściutka deska piękna.
On na pewno, ja mam takie wrażenie, że on jest zastany, on się musi rozjeździć. Nim trzeba po prostu pojeździć.
To, no nie, no tak, słuchaj. Ja go od tego faceta wziąłem, on go miał na pewno z 8-9 lat i powiem ci, że tam, wiesz, on był tylko jeżdżony po garażu, nie? W tył i w przód przepalany.
No właśnie. No i to czuć po prostu, bo jak ja zacząłem tutaj jeździć, to z tyłu hamulce też czuć było, ale już się uspokoiły.
Czuć, no. No.
Także to no, ewidentnie jest to auto zastane.
No, on był, wiesz, on był taki pedantyczny, jeśli chodzi o, wiesz, takie z zewnątrz, żeby on zawsze pięknie wyglądał. Natomiast podejrzewam, że tam olejów takich rzeczy za często nie wymieniał w nim, nie?
No, musimy jeszcze tutaj poprawić tą skrzynię, bo za wysoko troszkę te obroty trzyma, ale to już jest szczegół.
A myślisz, że to takie ślizganie, które wcześniej występowało, to było powodem właśnie tego oleju, czy coś tam jeszcze robiłeś?
Było oleju, na pewno było za mało oleju.
Za mało, nie?
Na pewno było za mało.
Właśnie, kurczę, powiem ci, jak miałem tego rekorda, on też tam miał za mało oleju w skrzyni i ten sam objaw był.
Mhm.
Nawet był tak, że jak na przykład skręcałeś w prawo, ten olej się przechylał gwałtownie, ślizgało go wtedy na tej skrzyni, nie?
Dzieją się dziwne rzeczy. Tak. No, no. Bo po prostu wtedy on ciągnie troszkę powietrze i znaczy to nie jest tak, że skrzynia nie ma w ogóle oleju, tylko jest bąbelki powietrza, po prostu kawitacja się robi.
Cuda się dzieją. No. No. Tak, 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 tak.
Duże Mercedesy ze skrzyniami 7223 na przykład, taka 500 czy 300 już benzynowa, mają filtr oleju z takim ciężarem i mieszadłem takim.
No. No.
I to jest tak, jak przyspieszasz, to mieszadło przechodzi do tyłu i auto ciągnie olej z tyłu miski olejowej, jak się hamuje, to on przerzuca po prostu i zasysa olej z przodu miski olejowej skrzyni.
Mhm. Aha.
To jest po to zrobione po prostu, że przy ostrych takich jazdach, żeby skrzynia zawsze miała olej.
Super.
No to taki prosty patent, ale to działa. No ale zobacz, że na zakrętach jest, przechyla się trochę, ale jest super.
Mhm. Nie, no taki da, precyzyjny bardzo, no tak jak mówiłeś, no. Bardzo fajny samochód. Mega jazda.
Jest naprawdę bardzo fajnie. Troszeczkę może są stwardniałe poduszki pod silnikiem, bo czuć troszeczkę te wibracje, ale ja bym tego nie ruszał po prostu.
Mhm.
To po prostu jest radość z zachowania tego auta w oryginalne części, te drobnostki, no nie?
Mhm. Mhm, mhm, racja.
Tak samo wieszaki tłumika, gdzieś tam jakieś mikropęknięcia, te gumy takie, ja mówię, ja tego nie będę zmieniał, bo te, które tu są, mają 40 lat i one będą na pewno trwalsze niż to, co się nowe kupi.
Nie, no tak, tak, tak. Te nowe za 3-4 lata będą do wyrzucenia, nie?
No. Jeszcze tam obrócę to i przejedziemy się jeszcze raz, wiesz?
Dobra.
No popatrz, jak on idzie.
Pięknie. Zmienia biegi, nie czuć w ogóle.
No i stuwa zaraz będzie.
Kultura pracy tego diesla też, nie?
No. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Zawsze marzyłem o takim samochodzie. Miałem aut bardzo dużo, ale nigdy nie miałem beczki. I nigdy sobie już nie kupię, bo beczka w takim stanie, jak mnie satysfakcjonuje, czy na przykład takim, to już jest poza zasięgiem.
Mhm. Mhm.
No i ten 5 cylindrów, no to jest po prostu fenomen. I to w sumie ten silnik powstał w 2 tygodnie.
Mhm. Tak, to co mówiłeś, no.
I taki po prostu zrobili coś fajnego, tak trwałego, bo on w busach jeszcze, co przed Sprinterem były te kaczki tak zwane, to on tam chodził jeszcze, na pojemności 2,9. No i te zegary po prostu, ach.
A nie. Miałem kiedyś beczkę, ale to było odpadnięte, ale ganiło mi tam.
Pięknie. No, <laughs> to się zdarza.
Przepraszam, po środku.
To się zdarza, że to odpadnie. Oczywiście można to...
Dużo jest rozbierania, żeby to złożyć?
Nie. To się wszystko da zrobić, są proste auta, bardzo przyjazne w naprawach. Ciekawostką taką beczkową jest to, że łożyska z przodu są takie same jak w dużym Fiacie.
No.
I o dziwo, nawet jak się założy polskie łożyska, to wiem od starych mechaników, że one jakoś w beczce dłużej wytrzymują niż w dużym Fiacie.
No ale jaja.
Od czego to zależy? Być może kwestia geometrii zawieszenia kątów, wiesz?
Nie przenosi drgań, nie? A, no.
Mniejsze opory, mniejsze siły działają jakieś tam niekorzystne na te łożyska.
I tarcze tam jest, no. Pewnie tak. O, teraz było piękne.
Może dwójeczka.
Teraz było pięknie. Teraz jest super.
Dwójeczka, pięknie.
Nie?
Tak trzeba żyć.
Bajka. Ekstra. Super.
Zobaczymy, jak pójdzie teraz na maksa.
Dobra, to dawaj.
Zmiana biegu bardzo ładna.
Bardzo ładne. Tylko przy maksymalnej bym jeszcze trochę wyżej ciągnął.
Bardzo ładna. Tak.
Jakby teraz miałeś gaz w podłodze, czy?
Nie.
Okej, aha, no to już było pięknie.
Tak dałem 3/4.
No to było pięknie.
No.
No to było pięknie.
No bo jego można tu też o, scheblować tu, no nie?
Aha, taka redukcja, tak?
Tak, no bo to jest do trójki wtedy, bo to jest czterobiegowy, no nie? Do trójki.
Aha, no rozumiem.
Można go tutaj na tej trójce tak przyciąć w sumie do 110.
Przeciągnąć. No, okej. Fajna opcja.
Albo właśnie po mieście jeżdżąc, żeby na przykład nie włączał tej czwórki o byle głupotę i nie puczył tego silnika, no to można go właśnie, można na tym jeździć na SC, no nie?
No. Blokować. A to LK?
A L to jest do dwójki tylko.
Aha, rozumiem. No to jeszcze niżej.
O, to musimy, widzisz, zwolnić tutaj, bo tu jest o, dwójka jest do 70, tak, tak.
To masz zaznaczone, nie? No.
A ten obszar tutaj, te prążki, to jest zalecana prędkość w terenie zabudowanym w Niemczech.
No.
Tak było.
A, rozumiem.
I Mercedesy zawsze tak miały.
Rozumiem.
O, ale patrz, jak fajnie zmienia.
Nie no, kurde, to jest...
Reakcja jest natychmiastowa, nie?
No, pięknie.
Szok. Nie wiedziałem nawet wcześniej o tym.
Do pełni szczęścia jeszcze jakby tu była ta wajcha.
<laughs> No.
Bo były takie, beczka był ostatnim samochodem, gdzie można było mieć przy kierownicy i tu był wtedy taki wskaźnik jak w amerykańskich autach.
No.
Beczka jest po prostu mega.
Kocik. Fajnie, ciekawe. No to dzięki wielkie za naprawę, że tak powiem.
No, ja również dziękuję.
W imieniu przyszłego <laughs> nabywcy.
No, nie, to była sama miła po prostu praca z takim,
No i oby więcej takich samochodów.
no, z takim właśnie, z takim samochodem.
Fajnie, super.
No to jest też takie urokliwe, no nie?
Bardzo.
O, i pyk. I tu trzeba mieć siłę w rękach, a nie jakieś tam, no i teraz można sobie to odłożyć.
No. Fajne bardzo.
One występowały, bo to produkuje Webasto.
A co, czemu tutaj pisze Webasto? Aha, taka firma, tak?
Tak, tak. Ta, co produkuje Webasto, oni, ta się to, dachy, szyby do autobusów, takie rzeczy.
Okej. Aha. No.
No.
<laughs> Ale fajnie.
Kiedyś właśnie było tak, że się firmy chwaliły tym, że dostarczały coś do producenta.
No. Były podpisane na wszystkim tym. A teraz wiesz, no robią <laughs> kiepską jakość, to nie, lepiej nie opisywać, kto to robił.
Teraz się wstydzą.
<laughs> No.
Nie, no teraz nie ma jakości, teraz jest jakość.
<laughs> No tak. Fajnie. Dobra, Paweł, to robimy pożegnanie z widzami.
No.
Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Jeśli ten samochód Wam się podoba, jeśli praca Pawła Wam się podoba, to oczywiście zostawcie kciuk w górę, komentarz, subskrypcję kanału. My się z Wami żegnamy i oczywiście zapraszamy na serwis w jedyne słuszne miejsce.
No. Zapraszamy znowu.
Hej, pozdrawiamy.